Siemandareczko, witam Was w kolejnym odcinku z serii wykańczania inwestora i przy okazji sypialni. Mamy tutaj już zrobioną tą całą deskę podłogową, o tym był bodajże poprzedni odcinek. I czas na zagospodarowanie tego terenu, mianowicie pierwsze co, muszę wsadzić tutaj łóżko. Mam już kupiony materac, no tak na szybko, to nie jest ostateczny, bo jest dosyć cienki. To jest chyba 9 czy 10 cm, 2 metry na metr 80, tam idzie pianka tapicerska T25, no ale to są szczegóły. Łóżko będzie stało tutaj pomiędzy dwiema szafkami nocnymi i uwiedziało mi się, że chcę, właściwie to kiedy zobaczyłem już ten odpad jakieś, nie wiem, 3 lata temu, uznałem, że bardzo chcę wykorzystać te dechy na nogi. To są deski, które były tutaj słupami, na których jest podparty podciąg legarów. Tutaj szły te słupy, o, tutaj. Zostało mi sporo z tych odpadów, chciałem wykorzystać to na łóżko. Łóżko będzie wyglądało tak, że będzie miało 4 filary w rogach, z czego 2 będą krótkie z przodu, 2 będą dłuższe z tyłu. Tam będzie taki mini zagłówek drewniany. Prosta rama. Znaczy prosta, no muszę tam się troszkę natrudzić, żeby to powycinać, ale po prostu będą naokoło widoczne deski. Materac wpuszczony na jakieś 2 cm. 2 cm. Wszystko to zrobię z desek szalunkowych calówek, które są u mnie już nad garażem od chyba 2 lat, więc to sobie bardzo ładnie doschło. Z tych deseczek. Trzeba to będzie dociąć, wystrugać. Troszkę będzie zabawy. Zapraszam na odcinek.
Parę godzin mi to zajęło. Najtrudniej było wyciąć te elementy. Ale bardzo mi się podoba, że wykorzystałem te słupy. Uwielbiam coś takiego. Po pierwsze jest stare, spękane, ma dużo uszczerbków, dużo wad. Idealnie, bardzo mi się to wkomponowuje w mój zamysł na wystrój domu. Tu mamy deski na boki, na przód i na zagłówek. Tu są szczebelki pod materac. Szlifowane są tylko, znaczy to strugane są tylko z jednej strony, bo z drugiej nie ma żadnego sensu. Od 5,5 do 6 cm wystarczy spokojnie, zwłaszcza że to jest kurczę decha na 2,5 centa, więc no <laughs> wystarczy. I tutaj mamy deski też strugane z jednej strony. One idą w środek, będą podpierały te deski. Nie ma co się rozwodzić nad tym, jak dokładnie wygląda projekt, po prostu Wam pokażę, jak to skręcam, w odróżnieniu od tego, jak było kiedyś, bo bym najpierw Wam wytłumaczył, jak to wygląda, a na końcu bym Wam pokazał, jak to wygląda. No ale dobra, chcieliście oglądać, jak pracuję, to będziecie oglądać, jak pracuję. Więc proszę oglądać.
Główna rama jest skręcona. Teraz pozostaje tak. Przykręcić tę rozpórkę, na niej będą na przemian listewki. Chcę ją przymocować mocno, więc dam na 3-4 wkrętach od tej i od tej strony. Muszę to zrobić, zanim przykręcę te deski zewnętrzne. Czyli właściwie co? Zostało do przykręcenia ta decha, tamta, tamta, ta. Tu mamy zagłówek. Zagłówka nie przykręcę bezpośrednio do tego, bo nie chcę tutaj dawać widocznych wkrętów, więc tu miałem takie deseczki. One będą tak, to i tak tutaj będzie potem zakryte zagłówkiem z tapicerką, ale o tym będzie później. No. Jedziemy dalej.
No i co? Rama skręcona. Jeśli chodzi o ilość pracy, no to nie wiem, która teraz jest. 20. Luźnym tempem ja to zacząłem chyba około 13 robić. Czyli o 13 wyciągałem deski z garażu. Więc ile to potrwało? 7. No 7 godzin jakieś. Dobra. Mi takie rzeczy strasznie się podobają. Bardzo mi to pasuje, takie pęknięcia głębokie. To wszystko widoczne. Tutaj uszkodzenia. Takie spękania. No śliczne to jest dla mnie. Kwestia gustu. Jeśli lubicie, to macie pomysł na to, <laughs> jak sobie zrobić takie łóżeczko. Nie podaję wam wymiarów, no bo każdy będzie miał pewnie inne preferencje. To jest na materac 2 metry na 1,80 m. To jeszcze wszystko pójdzie w dwóch warstwach oleju. Świerk chcę tutaj zaolejować. Olej V33, twardy do parkietów. Nie będę Was zanudzał procesem olejowania, więc pokażę Wam po prostu na sam koniec, jaki jest efekt już razem z materacem. Jedyne co wiem, że tutaj trzeba będzie dodać, to tutaj jeszcze jakieś deski, bo materac się po prostu będzie zapadał. O ile tutaj powiedzmy nie jest to aż tak tragiczne, bo no, nikt w tym kawałku nie będzie siedział, tak tutaj na tym siąść się będzie chciało. Muszę przykręcić jeszcze jedną deskę po prostu. Już nie będę tego wykręcał, tylko przykręcę do tego oto gzymsu.
Sama konstrukcja, a dobra, to może sobie omówimy na sam koniec. I jakie były te elementy z grubsza, jakie są wymiary. Teoretycznie powiem Wam, ile to powinno kosztować, choć dla mnie koszt znów praktycznie zerowy. Dobra, widzimy się na efekt finalny. Ten teren, ten. Mamy następny dzień. Deski są już zaolejowane dwa razy, spać nie mogłem, więc jak zaolejowałem, to poczekałem jakieś 6-7 godzin, to już zupełnie wyschło w tej temperaturze. Więc zaolejowałem raz jeszcze i teraz to czekało jakieś 12 godzin, już jest przyjemne dotyku, można tym ruszać. Zdjąłem to z takich podkładek. Pamiętajcie, że jak coś lakierujecie czy olejujecie, co ma stać na podłodze, która jest już gotowa, dajcie sobie wszystko na podkładkach, bo to będzie ściekać, zrobią Wam się takie odbicia na podłodze. Trzeba tego uniknąć. Co? Powiem Wam tak, pracy półtora dnia, koszta dla mnie zerowe, ale jeśli jesteście zainteresowani, no to tak. Tych słupków, tutaj macie 55 cm, tam macie 75 cm. Takie są dwa, takie są dwa. Jak przeliczyłem, jakby coś chcieć kupić z jakiegoś drewna KVH, po prostu kupić taki 14 na 14, one za metr wychodzą coś koło 55 zł. No ale tak jak mówię, no nie dostaniecie czegoś takiego. Śliczne to jest, kurczę, ach, się podoba. Tu te spękania takie piękne. Tutaj jakieś uszkodzenie. Tutaj jak to wygląda, patrzcie. Ajajajajaj. Cacuszko. No więc tak, za te słupy pewnie wyjdzie Wam jakieś 160-170 zł, tylko no nie dostaniecie takiego efektu. Trzeba kupować albo wcześniej i niech to się rozeschnie. Najlepiej właśnie z takich odpadów robić. W sumie to się nie dziwię, że są firmy, które na przykład stare stodoły rozbierają i za po prostu zabranie starych desek przykręcają Wam nowe i to im się opłaca. Nie dziwię się, ponieważ starych desek no nie dostaniecie. To jest towar deficytowy. Jeśli chcecie mieć taki, no chcę powiedzieć rustykalny, taki loftowy klimat, no to nie możecie tego zrobić z nowego drewna. No nie ma szans. Dobra, 180. Teraz te deski szalunkowe. Wyszło mi chyba 7 desek. One miały jakieś po 3 metry, szerokości około tam 20 cm. Z nich też są zrobione deszczułki, o deszczułkach zaraz, więc wychodzi jakieś 4 coś metra. 1 metr deski szalunkowej kosztuje około 20 zł, no to macie tam jakieś 6 dych, dobrze mówię? 8 dych. 8 dych, tylko znowuż, jak kupicie deskę szalunkową, no to ona będzie mokra. Ona musi wyschnąć. Te deski leżały 2 albo 2,5 roku, czekając na to, żeby stały się tym łóżkiem. Więc no nie kupicie takich desek, będziecie musieli pewnie zapłacić więcej, jak chcecie nowe, ale znowu, nowe nie będą miały takiej struktury. Ja tego nawet nie musiałem satynować.
To jest wyczuwalne pod palcem ta biel, która jest wybrana, tylko jest wybrana nie mechanicznie, tylko zębem czasu. Śliczna sprawa. No to co, macie 180, 80, 260 zł. Z tych desek też zrobiłem te deszczułki. To są odpady po prostu pocięte na jakieś 5,5-6 cm. Jak widzicie, musiałem je zagęścić tak, że tam schodzą na zero. Nie ma żadnych przerw pomiędzy nimi. A czemu tak jest? Ten materac jest dosyć brudny. No ale ja go co chwilę przekładam. Ten materac jest dosyć cienki, on ma tam 9 cm, więc jak się chciało uklęknąć na nim, to po prostu kolana zapadały się w te szczeliny. Dlatego musiałem to zwęzić. Teraz też się zapadają, ale tak, że jest to komfortowe. Więc co, macie te 260 zł. Myślę, że jakieś 300 licząc lakier i trochę wkrętów. Efekt, no ja jestem super zadowolony. Wyszło lepiej niż planowałem. Łóżko 2 metry na metr 80. Dobra, w tym odcinku tyle. Zapraszam Was do subskrybowania. Macie jakieś pytania odnośnie tego łóżka? Czy chcecie, żebym Wam pomógł z projektem? Spoko, napiszcie tam maila, czy zadzwońcie do mnie. Dajcie też znać w komentarzu, czy ten format odcinku Wam się podoba. Staram się wrzucać te timelapsy, pokazywać Wam, jak pracuję. No ale muszę mieć feedback, czy to idzie w dobrą stronę. Więc też będzie mi miło, jak tam dacie jakąś łapkę w górę, czy jakiś komentarz. A póki co, życzę Wam miłego dnia i widzimy się w następnym odcinku. Ciao!